Co jest, Tomas?
Jest pewna niecierpiąca zwłoki sprawa.
Tak, jasne, słuchamy.
Nie mów, że znów chodzi o szpiega.
Długo tak będziesz, Tomas?
Wiesz coś nowego?
Że szpieg Gregorio jest pośród nas. Nie mam żadnych wątpliwości, tyle.
Skąd wiesz? Wszędzie są przecież kamery. Jesteśmy nagrywani.
Kamery nie nagrywają cały czas.
No jasne, może jakaś została tajemniczo włączona.
Słuchajcie, nie chodzi o kamery. Szpieg jest pośród nas, nie rozumiecie?
I kogo teraz oskarżasz? Mnie?
Nie, czekajcie! Może to być każdy z nas. Jestem tego pewien. Gregorio dobrze wie, jak przycisnąć człowieka.
Mówisz z doświadczenia? Przycisnął cię? Może ty jesteś szpiegiem?
Nie, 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 nie. Mnie to już nie dotyczy.
A wcześniej dotyczyło? Szpiegowałeś nas kiedyś?
Nie, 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 nie o tym mówię. Ja tylko...
Nieważne, ja nie jestem szpiegiem.
Ja też nie.
Słuchajcie, nawet jeśli mówicie, że nie, to nic nie znaczy. Każdy może udawać.
No, ale ja,
No, ja nie
Nie, no bez przesady, chyba nie podejrzewacie mnie, ja
Nie,
Hej, cisza! Niech szpieg się teraz przyzna, albo...
Okej, okej. Mam już tego dość.
Oskarżasz nas niesprawiedliwie.
Musisz mieć dowody, radzę ci.
Tomas, rozumiem, o co ci chodzi, ale szpieg jest tylko jeden, a reszta jest niewinna, więc nie dziwne, że się obrażają. A Francesca na pewno. Tak tylko mówię, zrobisz co chcesz.
I już spokojnie, nic takiego absolutnie nie będzie miało miejsca w, w naszym studio. Nie, nie, nie.
Wystarczy już, że w ogóle toleruję tę okropną piosenkę, która mi się zupełnie, ale to zupełnie nie podoba.
Mam, mam, mam tu dla was teczki, niech każdy sobie kilka z nich teraz weźmie. Są w nich podstawowe dane każdego z uczestników, tak? Każdy musi sobie kogoś wybrać. Do roboty, przyjaciele. Przystąpmy do pierwszych eliminacji.
Stawmy temu czoła.
Czoła czy czegokolwiek tam chcecie.
Czy ja dobrze widzę, że piosenkę skomponuje Rafa Palmer?
Dokładnie, podoba mi się twoje pytanie.
Tak.